Cześć, jesteśmy Motospace i dziś zapraszamy Was do naszego wirtualnego salonu, gdzie obejrzycie kolejnego golasa. Tym razem będzie to Nissan Qashqai, tak goły, że zabraknie nawet prowizorycznej bielizny z liści. Zobaczycie samochód z samego dołu cennika, bez żadnych dodatkowych opcji, na stalowych kołach z plastikowymi deklami. Ale mamy też zachętę, bo najtańszy dostępny Nissan Qashqai ma już wszystko, co potrzebne, aby bezpiecznie i komfortowo jeździć rodzinnym suwem, w tym rozbudowane systemy bezpieczeństwa. A jak zobaczycie jego fotele, to nie uwierzycie, że naprawdę pokazujemy najtańszą wersję tego samochodu. Jeżeli film Wam się spodoba, to udostępniajcie go i subskrybujcie nasz kanał. Link do taniego ubezpieczenia Waszych samochodów znajdziecie pod filmem, a teraz zaczynamy. Nowy Nissan Qashqai to rodzinny S U V o długości czterysta czterdzieści trzy centymetrów, który zmienił się na tyle, że pomylenie go z poprzednim modelem jest praktycznie niemożliwe. Chyba że po zmroku i z profilu przy zgaszonych światłach, bo ogólna koncepcja pozostała niezmieniona. Trudno się temu dziwić, Qashqai od lat świetnie się sprzedaje i radykalna zmiana receptury na kompaktowego S U V-a byłaby ryzykowna. Samochód, który teraz oglądacie w salonie, na dziś kosztuje sto cztery tysiące osiemset złotych, ale ceny nowych pojazdów galopują w takim tempie, że kiedy to oglądacie, auto może już być droższe. Chyba że traficie na wyprzedaż, ale to z kolei przy dzisiejszym popycie na nowe samochody i reglamentowanej podaży należałoby uznać za cud marketingowy. Za taką cenę dostaniecie dziś podstawowego Nissana Qashqaia w specyfikacji Visia albo może Visia z najmniejszym dostępnym silnikiem benzynowym jeden trzy o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Jeżeli taka moc i wygląd tego samochodu, nie licząc stalowych felg, kojarzy Wam się z taniością i podstawowym wyposażeniem z nizin cennika, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach, bo inaczej nie uwierzę. Nowy Qashqai jest tak bogato zdobionym samochodem, że te felgi z deklami zupełnie tutaj nie pasują i wypadałoby coś z nimi zrobić. Ale i tu niespodzianka, specyfikacja Visia nie umożliwia dodania jakichkolwiek opcji. Felgi z lekkiego stopu pod opony dwieście piętnaście na sześćdziesiąt pięć R siedemnaście będziecie musieli kupić sobie sami albo skorzystać z oferty dostępnej w ramach akcesoriów w salonie. Da się też dokupić trochę galanterii, jak na przykład hak holowniczy, dywaniki, wykładzinę bagażnika i listwy ozdobne na zderzaki oraz boki nadwozia. Gdyby ktoś się jednak uparł i chciał zamówić Qashqaia na aluminiowych kołach w fabryce, to będzie musiał dopłacić aż osiemnaście tysięcy złotych, bo o tyle droższa jest kolejna wersja wyposażeniowa, która te felgi zawiera. Rozmiar opon taki sam jak w najtańszym Qashqaiu.
Ozdobne nadwozie nowego Nissana zwraca uwagę dużą liczbą plastikowych nakładek, które znalazły się między innymi na drzwiach oraz na krawędziach nadkoli. Ważny i bardzo praktyczny detal, drzwi boczne zakrywają progi, a to oznacza czyste ubranie nawet wtedy, kiedy będziecie wysiadać z samochodu po pokonaniu błotnistej trasy. Jeżeli zastanawiacie się, czy nowy Qashqai zmieści się w waszym garażu albo na miejscu parkingowym, to szerokość nadwozia ze złożonymi lusterkami wynosi sto osiemdziesiąt cztery centymetry, a wysokość to sto sześćdziesiąt trzy centymetry. Rozstaw osi, czyli parametr w największym stopniu warunkujący o przestronności kabiny, wynosi dwieście sześćdziesiąt siedem centymetrów. Popatrzcie sobie jeszcze na nadwozie nowego Nissana, bo nieczęsto mamy okazję filmować w tak mocnym świetle, żebyście mogli oglądać prezentację auta w studyjnej jakości bez wyjeżdżania nim na zewnątrz przy idealnej, słonecznej pogodzie. A my tymczasem powoli zaczniemy się dobierać do listy wyposażenia. Mówiąc o tym, że nie ma żadnych fabrycznych opcji, jednak nie powiedzieliśmy Wam całej prawdy, bo na szczęście oprócz standardowego lakieru czerwonego, nie wymagającego dopłaty, można wybrać także inne kolory. I tak biały kosztuje dodatkowo tysiąc trzysta złotych, lakier metalizowany, a do wyboru są cztery, kosztuje dwa tysiące siedemset złotych, lakier perłowy lub z palety premium oznacza wydatek trzech tysięcy złotych. Opcja dwukolorowego nadwozia, a taka kosmetyka kosztuje aż cztery tysiące siedemset złotych, została zarezerwowana dla wyższych wersji wyposażenia. Natomiast każdy Qashqai kupiony w salonie Nissana ma rozszerzoną pięcioletnią gwarancję z limitem stu tysięcy kilometrów. Auto, które widzicie na filmie, ma podgrzewane lusterka boczne, składane ręcznie, antenę w kształcie płetwy rekina i bezkorkowy wlew paliwa. Cała chromowana biżuteria, którą teraz oglądacie, stanowi standardowe wyposażenie tego samochodu. Standardem są także tylne czujniki parkowania, chociaż jeżeli jesteście uważni i zwracacie uwagę na detale, to z pewnością zauważycie, że z przodu są już fabryczne miejsca na przednie czujniki ultradźwiękowe zintegrowane z czarnymi elementami zderzaka. Jak się niebawem przekonacie, kiedy pokażemy Wam wnętrze i miejsca tylne, Nissan zadbał o widoczność z kabiny i to, aby dostawało się do niej dużo światła. Na przykład w tylnych słupkach znajdują się prawdziwe, choć małe okienka, a nie tylko udające je plastikowe, połyskujące czarne nakładki. Lusterka i klamki polakierowano na kolor nadwozia, a tym z Was, którzy znają już Qashqaia ze zdjęć, podpowiemy, że na żywo ten samochód wygląda znacznie lepiej niż na fotografiach. Zanim zajrzymy do kabiny nowego Nissana, mamy jeszcze trochę czasu, dlatego opowiem Wam o cenach droższych wersji Qashqaia, bo może Was na nie stać i chcielibyście wiedzieć, ile można dopłacić, żeby było jeszcze fajniej.
Oprócz całkowitych cen cennikowych podamy Wam także wysokości rat kredytu przy założeniu trzydziestoprocentowego wkładu własnego i rocznego limitu piętnastu tysięcy kilometrów dla okresu kredytowania wynoszącego trzydzieści siedem miesięcy. W tym kredycie prezentowany Nissan Qashqai jeden trzy D I G T Visia z miękką hybrydą nie jest niestety dostępny. Wersja Acenta z tym samym silnikiem kosztuje sto dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset złotych, a rata kredytu wynosi dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Specyfikacja N-Connecta podnosi cenę do stu trzydziestu dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu złotych, a ratę do tysiąca trzydziestu złotych. Jest jeszcze Tekna za sto czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych lub tysiąc sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Dostępny jest także silnik jeden trzy D I G T o mocy stu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych w wersjach z sześciobiegową skrzynią manualną, automatem oraz automatem i napędem na cztery koła. Najdroższy Nissan Qashqai bez dodatkowych opcji na dziś kosztuje sto osiemdziesiąt tysięcy dwieście złotych. Przegląd wszystkich wersji wyposażeniowych oraz opcji to już temat na inny format na naszym kanale, czyli poradniki kupującego, w których pokazujemy, jak dobrze skonfigurować swój nowy samochód w różnych specyfikacjach i wersjach silnikowych. Link do playlisty z takimi poradnikami powinien teraz pojawić się na Waszych ekranach, a teraz zajrzymy wreszcie do kabiny i pokażemy Wam fotel kierowcy, o którym już wcześniej wspominałem. Wygląda on tak dobrze, jakby ktoś przełożył go ze znacznie droższej wersji. Zobaczcie sami. Wyobraźcie sobie, że widzicie na ulicy takie auto, zaglądacie do środka przez szybę i widzicie taki fotel. Co myślicie, że to najtańsza wersja? Zakładając, że przypadkiem nie spojrzeliście wcześniej na felgi z deklami, powiem Wam, że obok fantastycznej kierownicy, do której jeszcze wrócimy, te fotele to najprzyjemniejsza niespodzianka z kabiny Golasa od Nissana. Już samo wsiadanie jest przyjemne, bo próg, o czym wspominaliśmy wcześniej, jest osłonięty przez drzwi przed brudem, a do tego niezbyt wysoki. Fotel zamontowano na takiej wysokości, że zajmowanie miejsca w samochodzie jest bardzo wygodne. Jeżeli ktoś dużo jeździ na krótkich odcinkach i często musi wysiadać i wsiadać do samochodu, bo na przykład taką ma pracę, to na tle tradycyjnego niskiego auta odczuje różnicę na plus. Sam fotel ma wystarczająco długie siedzisko i niespotykanie wysokie oparcie, które na górze jest nieco wklęsłe, utrzymując kierowcę nie tylko profilowanymi bokami, lecz także wgłębieniem w górnej części pleców. Jeżeli więc szukacie auta na długie trasy albo na równie długie stanie w korkach, to te fotele powinny Wam przypaść do gustu.
Oczywiście opinii jest tyle, ile pleców, więc nie ma uniwersalnej recepty na wygodny fotel dla każdego, ale ten jest naprawdę mądrze zaprojektowany. Co równie istotne, nie zapomniano o jego stronie wizualnej. Staramy się to pokazać na zbliżeniach. Siedzenia nowego Nissana Qashqaia są tapicerowane dwoma rodzajami tkaniny. Jedna gładka pokrywa boki i tylną część foteli, a powierzchnia, na której będziecie siedzieć, została wykończona bardziej puchatą tkaniną o dobrej przyczepności, co zapobiega zjeżdżaniu z fotela podczas jazdy. Efekt jest taki, że jak patrzycie z daleka, to może się wydawać, że mamy do czynienia z fotelem tapicerowanym tkaniną oraz skórą ekologiczną, a nabrać się jest tym łatwiej, że nie zapomniano nawet o białych przeszyciach. Jak na najtańszą dostępną wersję samochodu, chociaż niestety nie tanią, bo auta bardzo zdrożały i dotyczy to każdej marki, te fotele wyglądają bardzo dobrze. Moim zdaniem, a oczywiście szanuję odmienne opinie i między innymi dlatego często czytam wasze komentarze. Chętnie doradzę wam wybór takiej marki, modelu i wersji auta, które spełnią wasze, a nie moje oczekiwania. Jednak abym mógł to zrobić, musicie najpierw napisać mi, czego wymagacie od swojego samochodu. A skoro już poznaliście fotele nowego Nissana Qashqaia, to czas zająć miejsce za kierownicą i przyjrzeć się detalom wnętrza. Będzie ciekawie, bo o ile jedne elementy będą wyraźnie wskazywały na podstawowe wyposażenie, jak na przykład klimatyzacja i ekran multimediów, o tyle inne, jak świetna ergonomicznie kierownica czy skóra ekologiczna z przeszyciami, zupełnie nie kojarzą się z tanim samochodem. Zobaczcie, jak to wygląda na filmie z salonu. To, co od razu zwraca przynajmniej moją uwagę, to spłaszczona u dołu wielofunkcyjna kierownica oraz bardzo wysoki tunel centralny pozwalający na wygodną zmianę biegów wysoko umieszczoną dźwignią. W ten sposób czas oderwania prawej dłoni od kierownicy maksymalnie się skraca, z pożytkiem dla bezpieczeństwa jazdy. Dźwignia sześciobiegowej skrzyni jest krótka niczym w sportowym samochodzie. Nie liczcie jednak na to, że będzie pracowała z joystickową precyzją znaną z samochodów tylnonapędowych, w których między dźwignią a skrzynią nie ma sterowania za pomocą linek, tylko lewarek znajduje się bezpośrednio na skrzyni biegów. To jest rodzinne auto do spokojnej jazdy. Wokół dźwigni znalazły się przyciski elektrycznego hamulca postojowego, przełącznika trybów jazdy oraz bardzo przydatnego systemu Auto Hold, utrzymującego auto na miejscu po jego zatrzymaniu i puszczeniu pedału hamulca. Nad dźwignią biegów znajdziecie to, co nie pozwoli wam zapomnieć o tym, że jedziecie bieda wersją Nissana. Chodzi o manualną klimatyzację, która może nie jest specjalnie efektowna, a na połyskujących przyciskach będzie świetnie widać odciski palców, natomiast jej obsługa jest bajecznie prosta. Przyciski są większe od opuszek palców, a to bardzo dobrze świadczy o wiedzy ich projektantów.
Wydajność dmuchawy oraz temperaturę regulujemy pokrętłami. Pod względem ergonomii nie wymyślono jeszcze nic lepszego. Polecam też Waszej uwadze kierownicę z bardzo estetycznymi filigranowymi ramionami i logicznie rozplanowanymi dużymi fizycznymi przyciskami. Jest ona tak przyjemna, że chyba jedyną wadą jest brak skórzanego obicia, które w aucie za ponad sto tysięcy złotych bardzo by się przydało. Niemniej tworzywo, z którego ją wykonano, jest naprawdę przyzwoitej jakości. I teraz uwaga, na górnej powierzchni deski rozdzielczej znajdziecie skórę ekologiczną z białymi szwami. Pamiętając o tym, że jesteśmy w bieda wersji auta popularnej marki, to niemal dysonans poznawczy. On jednak jest z natury nieprzyjemny, a wrażenia z najtańszego Qashqaia wypada zaliczyć do pozytywnych. Możecie też zobaczyć miejsce pasażera i tu ciekawostka, bo to rozwiązanie stosowane jest zazwyczaj w znacznie większych samochodach z tylnym napędem. Chodzi o podłogę i miejsce na stopy pasażera z przodu. Jest ono płaskie niemal na całej szerokości, prawie bez wybrzuszenia na nadkole. Jeżeli pasażer nie jest wysoki, to będzie mu bardzo wygodnie, bo takie rozwiązanie poprawia swobodę ruchów. Natomiast wysokim może nieco zabraknąć miejsca na nogi. To dlatego, że ukrycie nadkola i uzyskanie płaskiej podłogi wymagało przesunięcia podparcia stóp do tyłu. Ot taka ciekawostka, dla jednych błaha, a dla innych istotna. A teraz przejdziemy do prawdziwego rogu obfitości, jakim będzie zestaw systemów bezpieczeństwa czynnego, czyli takiego, którego wspieranie może pozwolić uniknąć kolizji drogowej. Prewencja przede wszystkim i jako Motospace, bo nie jesteśmy sprzedawcami prezentowanego tu samochodu, mamy ogromny szacunek do Nissana za konsekwencję w popularyzowaniu układów wspierających bezpieczną jazdę. Warto tego posłuchać, bo nie licząc przednich czujników parkowania i utrzymywania pojazdu na środku pasa ruchu, wszystkie systemy bezpieczeństwa, które za chwilę wymienimy, są takie same we wszystkich wersjach nowego Nissana Qashqaia, od najtańszej do najdroższej. A teraz konkrety. Listę otwiera system awaryjnego hamowania z funkcją wykrywania pieszych i rowerzystów. Dobrze, że reakcja na niechronionych uczestników ruchu jest standardem, bo to oni są najbardziej narażeni w potencjalnym kontakcie z samochodem. Tych z Was, którzy jeszcze nie jeździli pojazdem z autonomicznym układem hamującym, zapewne zainteresuje, czy taki system przeszkadza, czy pomaga w jeździe. Mogę to bez problemu wyjaśnić. Otóż jeżeli jeździcie płynnie, harmonijnie, mądrze i rozsądnie, to być może nigdy lub prawie nigdy nie odczujecie działania autonomicznego hamulca.
Szczególnie w mieście, przestrzegając przepisowej prędkości jazdy i hamując odpowiednio wcześnie, naprawdę trudno jest sprowokować czujniki auta do aktywowania układu hamulcowego. Ale po pierwsze, każda próba agresywnej, bezmyślnej jazdy szybko uaktywni system, który będzie zmorą dla popychaczy z lewego pasa, bo taka między innymi jest jego rola. A po drugie, błąd może popełnić nie tylko kierowca Nissana, lecz także inny uczestnik ruchu i uczynić to w sposób uniemożliwiający podjęcie manewru obronnego w danym momencie. A o to nie jest trudno, wystarczy, że patrzycie na chodnik po lewej stronie jezdni, a ktoś wtargnie na drogę z pomiędzy zaparkowanych aut z prawej strony. Elektronika dbająca o bezpieczeństwo czynne może mu wtedy uratować życie lub zdrowie. Jest też asystent przejazdu przez skrzyżowanie, a także ostrzeganie przed nieumyślnym zjechaniem z pasa ruchu, aktywowane wtedy, gdy kierowca najedzie na pasy na jezdni bez użycia kierunkowskazu. W standardzie bieda wersji rodzinnego Nissana znalazł się również, i tu uwaga, inteligentny tempomat, który bardzo podnosi komfort jazdy i bezpieczeństwo jazdy autostradowej, o ile jest używany przez przytomnego kierowcę, czyli pamiętającego o tym, że to on finalnie ma prowadzić auto, a nie czytać es em esy, wiedząc, że radar wykryje hamujące auto z przodu. Najtańszy Nissan Qashqai ma także asystenta martwego pola lusterek wstecznych, który ostrzega przed zmianą pasa, jeśli na kolizyjnym torze jazdy znajdzie się inny pojazd, a jeżeli kierowca zignoruje ostrzeżenie, podejmuje interwencję przy wykorzystaniu układów kierowniczego i hamulcowego. Nie zabrakło także rozpoznawania znaków drogowych, które po odczytaniu przez kamerę pozostają wyświetlone na zestawie wskaźników. Jeżeli dotąd nie używaliście tego urządzenia, to możecie się zdziwić, jak często zdarza się kierowcom przegapić znaki drogowe, bo na przykład przestawiali coś w radiu lub komputerze pokładowym podczas jazdy. Dalej mamy ostrzeganie o zmęczeniu kierowcy, ruchu poprzecznym podczas cofania, a do tego jeszcze zapobieganie kolizjom podczas jazdy tyłem. Jest też asystent świateł drogowych, automatycznie przełączający światła drogowe na mijania i odwrotnie po wykryciu pojazdu w zasięgu reflektorów świateł drogowych. Ale tu uwaga, bo według cennika jest on jednocześnie w standardzie każdej wersji, jak i w opcji dla wyższych specyfikacji, więc wskazana jest pewna nadgorliwość przy zamawianiu auta. Jest też elektroniczna blokada mechanizmu różnicowego realizowana przez ingerencję w układ hamulcowy przedniej osi poprzez przyhamowanie koła tracącego przyczepność z jezdnią, a także wspomniane już wcześniej czujniki parkowania. To jeszcze nie koniec naszego wirtualnego salonu Nissana, a wy napiszcie nam teraz w komentarzach, czy oglądając przez ostatnie kilka minut zestaw wskaźników nowego Qashqaia, Choć przez moment zatęskniliście za wirtualnymi zegarami, bo ja zupełnie nie. Prawdziwe zegary są dzisiaj rarytasem, a niedługo będą jeszcze większym, jak kolekcjonerskie zegarki z mechanizmem sprężynowym. W suwie Nissana można mieć w droższych specyfikacjach wirtualne wskaźniki, ale jak dla mnie te w wersji Visia oferują to, co najlepsze z dwóch światów: analogowe, znakomicie czytelne zegary oraz cyfrowy wyświetlacz pomiędzy nimi. Popatrzcie sobie teraz na detale kokpitu, a ja opowiem Wam dalej o wyposażeniu. Bieda wersja japońskiego bestsellerowego suwa udostępnia tryby jazdy, które zmieniają reakcję na ruchy pedałem gazu oraz delikatnie również charakterystykę wspomagania układu kierowniczego. Dostępne tryby to standardowy, sportowy oraz, bez tego dzisiaj ani rusz, eko. Tryb standardowy nie wymaga komentarza, natomiast w sportowym pedał gazu działa tak, że kiedy wciśniecie go nieco ponad połowę, to przepustnica silnika otwiera się tak mocno, jakbyście wcisnęli gaz do oporu w trybie standardowym. To bardzo prosty mechanizm zmieniający mapowanie potencjometru pedału gazu. Tryb ekologiczny natomiast ma skutecznie zniechęcać do dynamicznej jazdy, a zmiana charakterystyki działania pedału gazu jest odwrotna niż ta w trybie sportowym, czyli wciskacie mocno gaz, a dzieje się niewiele. Tryby jazdy to, jak widzicie, raczej gadżety, ale skoro mogą komuś sprawić przyjemność, nie szkodząc przy tym innym, to wypada je uznać za atut. Najtańszy Nissan Qashqai ma proste radio z tunerem cyfrowym D A B i zestawem głośno mówiącym Bluetooth, wyposażone w cztery głośniki oraz gniazdo U S B typu A, czyli to duże i pasujące tylko w jedną stronę. Nie będzie to szczyt multimedialnych uniesień ani pod względem wizualnym, ani ze względu na brzmienie, ale do słuchania wiadomości albo funkcjonalnej muzyki tanecznej powinno wystarczyć. Po sześć głośników trzeba się udać do specyfikacji Acenta, a to, jak już wspomnieliśmy, wymaga wydania dodatkowych osiemnastu tysięcy złotych. Jak ktoś nie lubi tabletu sterczącego z kokpitu i ogarnia rzeczywistość za pomocą własnego smartfona, to prezentowana wersja Visia może mu się nawet spodoba. Qashqai ma elektrycznie sterowane szyby we wszystkich drzwiach, a przy okazji doceniamy, że miejsce, którego kierowca dotyka zamykając drzwi, zostało wyłożone przyzwoitym materiałem. Ten przyzwoity materiał to skóra ekologiczna, więc białe szwy nie są tu żadną tanią imitacją. Bieda wersja z ekoskórą to się dzieje naprawdę. Nissan nie skąpi także na w miarę eleganckim kluczyku i chociaż nie zapewnia on dostępu zbliżeniowego, to silnik uruchamiamy przyciskiem. Tym, co dawało przewagę konkurencji niezwiązanej z aliansem Renault-Nissan-Mitsubishi nad Qashqaiem poprzedniej generacji, była między innymi przestronność na tylnej kanapie oraz wielkość bagażnika. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zmieściłem się do poprzedniego Qashqaia, to możecie kliknąć link do naszego testu tego samochodu na swoich ekranach.
Kiedy zaparkowałem go na działce, to przez noc wokół auta wyrosły muchomory. Nie mam pojęcia, jak to interpretować, więc teraz zobaczmy, jak sprawa wygląda w nowym Nissanie z tyłu i w bagażniku. Jak widzicie, tylna kanapa ma dość mięsiste i wystarczająco wysoko umieszczone siedzisko, by podpierało uda jadących. Niestety Nissan zaprzepaścił możliwość znaczącego zwiększenia ilości miejsca na nogi z tyłu przy okazji zmiany generacji modelu. Szkoda, ale może w ten sposób koncern chce zasugerować klientom, że po przestronniejsze miejsca tylne powinni się udać do salonu po model X-Trail. Macie też okazję zobaczyć okienko w tylnym słupku, które spełnia funkcję nie tylko ozdobną, bo zapewnia lepszą widoczność po skosie do tyłu i może na przykład pozwolić uniknąć kolizji parkingowej z większym słupem, o ile będzie on wystarczająco wysoki, żeby kierowca miał szansę go zobaczyć. Do tego dzięki takim okienkom karoseria wydaje się optycznie lżejsza, co w raczej potężnie wyglądającym suwie ma znaczenie. Bagażnik w nowym Qashqaiu może mieć nawet pięćset cztery litry pojemności pod warunkiem, że podczas pomiaru pod jego podłogą nie znajdzie się koło zapasowe, bo przestrzeń bagażowa według normy V D A liczona jest razem ze schowkiem. Otwór załadunkowy ma dosyć kompleksowy kształt, to znaczy, że nie jest to prostokąt. W dolnej partii styliści zdecydowali się na skosy po bokach. Dodatkowo płaska część podłogi bagażnika jest stosunkowo wąska za sprawą nadkoli. Tutaj przypomina nam to Qashqaia poprzedniej generacji, mimo przewagi w objętości kufra. W bagażniku znalazło się także drugie gniazdo dwunastowoltowe. Pierwsze jest w kokpicie, a zamiast zwijanej rolety mamy tu sztywną półkę. Taka półka ma swoje zalety, na przykład stanowi dodatkowe wyciszenie dla odgłosów toczenia tylnych opon i pracy tylnego zawieszenia, a nawet hałasu emitowanego przez rurę wydechową. Dlatego im grubsza półka, tym lepiej. Tylna kanapa dzielona jest w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu. Elektryczne i bezdotykowe otwieranie klapy bagażnika dostępne jest w pakiecie za dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych dla specyfikacji N-Connecta lub jako standard w wersjach Tekna i Tekna Plus. Nowy Nissan Qashqai jeden trzy D I G T o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych może holować przyczepę o dopuszczalnej masie tysiąc czterysta kilogramów, a zbiornik paliwa pomieści pięćdziesiąt pięć litrów benzyny. Zobaczmy teraz, czy te futurystycznie wyglądające światła, przynajmniej z przodu, kryją równie nowoczesną technikę. I tak z tyłu mamy światła pozycyjne oraz hamowania na diodach L E D, a w podstawowej wersji samochodu to już coś. Światła wsteczne, przeciwmgielne tylne oraz hamowania zrealizowano na tradycyjnych żarówkach, a żeby to zmienić, trzeba sięgnąć po kosztowne, wysokie specyfikacje nowego Nissana. No i wreszcie mamy to, co odpowiada za sygnaturę świetlną i ogólnie za charakterystyczny wygląd nowego Qashqaia, czyli przednie światła.
Diody L E D znajdziecie tu wszędzie, od świateł do jazdy dziennej, poprzez lampy mijania, a na drogowych kończąc. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, już podstawowy Qashqai powinien mieć asystenta przełączającego automatycznie światła drogowe na mijania po rozpoznaniu pojazdu w zasięgu reflektorów, jednak cennik nie jest w tej kwestii jednoznaczny. Czas zajrzeć pod maskę. Czterocylindrowy silnik turbo ma zaledwie jeden i trzy dziesiąte litra pojemności skokowej, ale za to cztery cylindry, a to niedługo będzie niebywały luksus. sto czterdzieści koni mechanicznych wystarcza do rozpędzenia nowego Qashqaia do stu kilometrów na godzinę w przyzwoite dziesięć i dwie dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to imponujące jak na stuczterdziestokonnego suwa sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Maksymalny ciąg, czyli moment obrotowy, wynosi aż dwieście czterdzieści niutonometrów, co podpowiada wysoką elastyczność napędu. Oczywiście warto pamiętać, że mimo parametrów godnych dużego silnika wolnossącego, mamy tu do czynienia z napędem turbo generującym ponad sto koni mechanicznych w przeliczeniu na litr pojemności skokowej. Kiedy na niskich obrotach i wysokim biegu wciśniecie pedał gazu, to ciąg pojawi się z pewnym opóźnieniem, bo turbosprężarka musi zdążyć nabrać obrotów. Katalogowe zużycie paliwa to około sześć i pół litra na sto kilometrów. Realnie wypada do tego dodać przynajmniej litr, a najlepiej półtora dla dynamicznej jazdy. Co jeszcze możemy opowiedzieć o nowym Nissanie Qashqaiu? Najlepiej coś nieoczywistego, a mającego sens praktyczny i techniczny. Na przykład to, że zachodzące daleko na bok światła mijania wyglądają bardzo nowocześnie, jednak będą wymagały dużej dbałości o czystość, bowiem umieszczone pod bardzo dużym kątem względem kierunku emisji światła klosze mają podwyższony wpływ na efektywność oświetlenia drogi, nawet przy niewielkim zabrudzeniu. Tylko pamiętajcie, że plastikowych kloszy lamp nie wolno czyścić na sucho, a wiemy co mówimy, bo co tydzień do naszego warsztatu detailingowego, do którego link znajdziecie w opisie filmu, przyjeżdżają auta na polerowanie lamp. Owszem, część z nich zmatowiała w sposób naturalny lub od słońca, ale zdarzają się też lampy z kloszami zajechanymi przez właścicieli, którzy często czyścili je na sucho podczas podróży. Nie czyńcie tego, jeżeli chcecie długo cieszyć się przejrzystymi kloszami lamp, a te w nowym Qashqaiu wyglądają naprawdę super. No i jak przekonuje Was taki golas od Nissana? Czy rzeczywiście powinniśmy nazywać go golasem? Napiszcie, co jest dla Was kluczowe przy wyborze auta, czy wyposażenie podnoszące bezpieczeństwo jazdy, czy może wstawki w kokpicie ze skóry ekologicznej albo dotykowe multimedia, czy automatyczna klimatyzacja. Ta ostatnia jest wyjątkowo ceniona przez nabywców i ja też ją mam w moim prywatnym samochodzie, ale taka ciekawostka, używam jej wyłącznie w trybie manualnym, bo lubię mieć pełną kontrolę nad tym, co i gdzie dmucha.
Cieszymy się bardzo z tego, że seria z salonowymi golasami Wam się spodobała. Dzięki niej możemy nie tylko pokazywać Wam auta w wersjach, które nie mają szans pojawić się w parkach prasowych, lecz także możemy poświęcić uwagę kamery detalom, na które przy typowych prezentacjach i testach brakuje czasu antenowego. Jeżeli chcielibyście zobaczyć konkretny model samochodu w naszej salonowej prezentacji, dajcie znać w komentarzach, a będziemy go dla Was szukać. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, żeby w przyszłości niczego nie przegapić. Ja jestem Michał, za realizację nagrań odpowiada Robert, a teraz dziękujemy Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiamy ciepło i do zobaczenia.